Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Dzisiaj będzie śniadanie, ewentualnie posiłek dla wszystkich chorowitków, chorych, zakatarzonych. No mam nadzieję jak najmniej z naszą grypą, że tak powiem, z którą się już wleczemy od kolejnego roku, grypopodobną, czy też z krztuścem, z którym ja walczyłam, oby jak najmniej. Ale jeśli Wam się trafi takie zło, to zrobię Wam posiłek, który po pierwsze będzie bardzo zdrowy, po drugie dobrze zadziała na błony śluzowe, bo mniej będą wydzielały tych wydzielin, przez które i mamy katar, i kaszlemy, a jednocześnie będzie czymś takim kojącym i brzuch, i jelita, i w ogóle nastrój nam poprawi. I o dziwo będzie na bazie kaszy jaglanej, która, umówmy się, nie jest ulubionym produktem w kuchni tak zwanych zwykłych ludzi. Zatem robię dzisiaj jaglankę jesienną, bardzo zdrową dla zakatarzonych, a tak naprawdę ta jaglaneczka może z Wami już sobie funkcjonować przez cały rok. Słuchajcie, zaczniemy od czego? Od tego, że na odrobinie masła klarowanego, oho, wyjęłam je z lodówki, no ale okej. Odrobinka masła klarowanego, wrzucam laskę cynamonu dla smaku, ale również dla zdrowia, ponieważ cynamon ma właściwości antybakteryjne, odkażające i jeszcze się nam dzisiaj w związku z tym w daniu pojawi. Tak jest, jest. Nie, tego nie dodam na razie. I teraz słuchajcie, na tym maśle klarowanym podsmażacie sobie chwilę kaszę jaglaną. Nie. Tak to zrobię. Będziemy zalewać tą kaszę jaglaną mlekiem roślinnym. Ja jestem zdania, że jak chorujemy, to unikamy mleka krowiego, wszystkiego, co nas zagluca, czyli robimy coś trochę wbrew temu, na czym byliśmy wychowani, bo u mnie na przykład moja babcia biedna nie wiedziała, że ja mam taką alergię na mleko, laktozę, bo nikt się wtedy tym nie interesował. Ona w czasie choroby mnie karmiła mlekiem. W związku z tym, jak ja zaczynałam chorować w listopadzie, z reguły na pierwszego, na Wszystkich Świętych, jak zaczynałam chorować, to kończyłam w kwietniu, dopóki słońce mnie nie wygrzało z tego mleka krowiego i jakoś funkcjonowałam. A tak to pamiętam, że ja zawsze byłam chora od 1 listopada do kwietnia. Teraz oprócz tego krztuśca, który mnie dopadł, niestety przez błąd lekarzy, źle mnie leczyli. Znaczy zaraziłam to się nie przez lekarzy, tylko sama, ale gdyby mnie od razu szybko leczyli, to by było dużo łatwiej. Niemniej jednak, teraz nie choruję. Krztusiec pojawił się po raz pierwszy od lat jako cokolwiek, więc unikamy, jak jesteśmy przeziębieni, mleka krowiego, serów, cukru, z takich najprostszych rzeczy, żywności przetworzonej.
za dużej ilości glutenu. Robimy sobie coś takiego bogatego, wieloskładnikowego i bogatego w substancje przeciwzapalne i przeciwwirusowe. W związku z tym ładnie nam się tu już na tym maśle klarowanym kasza jaglana smaży. Po co ja ją tak smażę? Ona dzięki temu będzie mniej gorzka. Są też osoby, które płuczą kaszę jaglaną. Jeżeli jesteście bardzo wrażliwi smakowo na taką lekką goryczkę, możecie też wypłukać jeszcze przed tą kaszę jaglaną. I teraz, moi drodzy, co zrobimy? Ja sobie tu pomogę nożem, będzie mi łatwiej. Podsmażymy gruszkę. Gruszka jest takim naszym i owocem lokalnym, i owocem teraz sezonowym. Również ma to działanie odśluzowujące, czyli jeżeli jesteśmy przeziębieni, zakatarzeni, to bardziej chwytamy po gruszkę niż po na przykład grejpfruta. Sprawdź, czy jest smaczna. Pyszna, wyśmienita. Taka, wiecie, zimna jeszcze z warzywniaka dopiero wzięta. Taka zimna grucha jak kiedyś. Dobrze, więc tak, słuchajcie, tu sobie podgrzewamy. No tak, wszystko. Ja do tej mojej jaglaneczki dodam, co dodam? Dodam laskę wanilii. Wiecie, zrobię Wam taką pyszną jaglankę. Mam taką bardzo już wysuszoną laskę wanilii. Zobaczcie, ona się kruszy. Gdybym miała taką miękką, to jest moja laska wanilii, która już ma pewnie z rok, ale ona nadal jest dobra. Gdybym miała miękką, przecięłabym ją wzdłuż, wyjęła ziarenka. Moja już się do tego nie nadaje, wrzucę ją po prostu tak. Pamiętacie mojego takiego haka, jak to się teraz mówi? Czyli taki sposób na, jak chcecie mieć pyszny cukier waniliowy, to sobie otwórzcie taką laskę i włóżcie do cukru i będzie fajny, aromatyczny cukier waniliowy. Dobra, tutaj mamy zatem laskę wanilii. Tu nam się już rozpuściło masło klarowane. Wrzucam na chwilkę gruszki, żeby nie były takie zimne. Możecie sobie pokroić na drobniejsze, jeżeli macie małe dzieci. Oczywiście kroicie sobie drobniej tą gruszkę. O, i ja sobie ją posypię cynamonem. Teraz, ponieważ mam trochę podsuszoną żurawinę, to dodaję już ją do jaglanki. No i w zasadzie zaraz skończyliśmy. I teraz tak, moi drodzy. Dodam odrobinę soli, bo jaglanka bez soli nie smakuje.
I jeśli chcecie, możecie dodać troszkę ksylitolu. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie alergika w domu, staramy się nie słodzić miodem, bo ten miód jest ze wszystkich tych roślinek, które być może go uczulają. Jak jest chory i jest alergikiem, unikamy miodu. Lepszy ksylitol. Troszeczkę. Jak tam nasza kasza? Robi się. Kasza to jak risotto. Słuchajcie, potrzebuje tak 15-20 minut. Ja w tym czasie napiję się kawki. Dzisiaj mam taki dzień, że muszę być z kaweczką. No i zaraz całość się zagotuje. Połączymy składniki i próbujemy. Kochani, to jak ja tu sprzątam sobie, to szybkie pytanie do Was. Wasza ulubiona jest to jaglanka, ryżanka, owsianka? Ale najpierw musicie spróbować tej jaglanki, a potem odpowiadacie, co lubicie. Chyba że znacie jaglankę i kochacie jaglankę, to możecie. Także odpowiedzcie mi proszę, co lubicie najbardziej. Jeżeli trzeba, to jeszcze wymyślę 100 jaglanek, 100 owsianek i 100 ryżanek, bo tutaj moja wyobraźnia nie ma końca. Dobrze, pięknie nam się wszystko smaży. Jeszcze chwilunia, bo kasza jaglana jest twarda. Słuchajcie, czyli tak. Ważna informacja. Jeżeli Wam wyparuje mleko, to możecie dolewać jeszcze mleka albo wody. Ja dolewałam mleka po to, żebym miała taką konsystencję już kremową. I teraz, jeśli macie dzieci, które nie lubią kaszy, bo im coś tam w buzi, możecie zmiksować to elegancko i będzie jak budyń, tudzież krem waniliowy. Zupełnie inaczej do tego podejdą. Chociaż specjaliści od karmienia dzieci mówią, nie ulegaj, stawiaj pod nos, ma spróbować. Jak jest głodny, to spróbuje. Nie podtykaj ciągle pod nos i tak dalej, więc słuchamy się specjalistów, nie miksujemy. Ach, jak to wygląda. Właśnie mi się wszystkie, słuchajcie, piorą łyżki w zmywarce, bo mieliśmy awarię wody i niczego nie mogłam umyć, więc nie mam łyżki dużej, ale to nie jest duży problem. Zobaczcie, taką mam jaglankę pachnącą już cynamonem, wanilią, z właśnie żurawiną. Teraz dodam trochę błonnika, ponieważ my Polacy, cały czas będę to powtarzać, mamy za mało błonnika. Moim błonnikiem dzisiaj są migdały, płatki i dodam gruszkę. Ale wspaniale to wygląda.
A ponieważ jest sezon na cudowne maliny, to jeszcze dodam maliny, bo przecież jemy oczami. Zobaczcie, jak z takim... Ach, możecie jeszcze dodać troszkę na przykład dżemu z porzeczek. Ja nie dodałam, bo nie potrzeba, ale gdyby Wam przyszło, to na przykład albo śliwkowe, albo porzeczki będą tu pasować. Próbuję. Pycha. Nawet nie muszę, znaczy nie chcę tej gruszki psuć, bo będzie zdjęcie z gruszką, więc wiecie, nie mogę jej spróbować, ale pyszka. Słuchajcie, kocham te wszystkie jesieniarskie klimaty. Taka jaglanka jesienią i mamy teraz otwarte okna, więc tak tutaj u nas jest troszkę rzeźko, ale przez to jest cudownie. Uwielbiam jesień. Już mamy oficjalnie jesień kalendarzową. W kuchni u mnie też już się jesień zaczęła. Wydbajcie o zdrowie, jedzcie zdrowo. Jak są katary, kaszle, przypomnijcie sobie o mojej jaglance. Zostawiam Was dzisiaj wszystkiego smacznego, wszystkiego zdrowego. Oglądajcie następne odcinki. Jak macie jakieś specjalne zamówienia co do dań, to zapraszam serdecznie. Kończę e-booka ze starymi przepisami, więc będzie... Zespół nad tym pracuje, bo to ja nie potrafię takich rzeczy robić. Zespół, który spisał przepisy, zdjęcia, ubrał w e-booka, podpina wszystko na stronę, więc niestety musi być e-book płatny, bo ludzie za darmo nie pracują, więc tak to wygląda. Słuchajcie, ja Was serdecznie upraszam o cierpliwość e-bookową, bo mnóstwo osób do mnie pisze i zapraszam Was na pyszną jaglankę. Dzięki za dzisiaj. Kolejny przepis tutaj, zapraszam.